Dobry wieczór Państwu. Dziennik telewizyjny, kronika z życia miasta. Pierwszy styczeń. W jednym z mieszkań przy ulicy Kniewskiego od świeczki zapaliła się choinka. Lokator celem ugaszenia wyniósł ją do łazienki, gdzie ogień spowodował wybuch gazu w Junkersie. Na skutek eksplozji zawaliła się ściana od sąsiedniego mieszkania, którego lokatorzy przebywali poza Świdnicą. Dobry rozum po szkodzie, lepszy przed szkodą. trzydziestego grudnia. W okresie przedświątecznym i świątecznym od dnia dziesiątego grudnia sklepy P S S sprzedały łącznie dwadzieścia jeden tysięcy jaj, tysiąc pięćset dwanaście sztuk szynek, trzy tysiące kilogramów ryb, tysiąc pięćset dwadzieścia jeden kilogramów pomarańcz, sześćset dwadzieścia cztery kilogramy cytryn, dziewięćset kilogramów śledzi, sześć tysięcy kilogramów cukierków, dwieście siedemdziesiąt kilogramów wyrobów czekoladowych, sto dwanaście kilogramów kakao, tysiąc pięćdziesiąt kilogramów drożdży, cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt butelek wina oraz tysiąc jeden choinek i trzydzieści tysięcy sztuk ogni sztucznych. dwudziestego grudnia. Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia każdy z pracowników miejskich otrzymał dodatkowy przydział dziesięciu kilogramów mąki pszennej po pięć złotych za jeden kilogram i jeden kilogram cukru po dwadzieścia złotych. Członkowie ich rodzin otrzymali połowę tej ilości. Produktów dostarczył miejski majątek ziemski. Heh, obżarty brzuch rozumu bystrego nie czyni. Najczęściej brzuch tłusty dzierżawi łeb pusty. <laughs> No. dwudziesty ósmy grudzień. Świdnica i Jelenia Góra podpisały umowę o wzajemnej rywalizacji w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym w następujących dziedzinach. Organizacja pracy nakładczej kobiet, wzrost wartości czynów społecznych na jednego mieszkańca w porównaniu z rokiem tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym.
Pro, procentowe wykonanie zbiórki na społeczny fundusz budowy szkół i internatów, podniesienie stanu sanitarnego miasta, rozwój usług i ludności, remonty lokatorskie, rozszerzenie działalności służby zdrowia oraz budowa i wyposażenie placów dla dzieci. Mieszkańcy miasta wykonali plan czynów społecznych na tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy rok. Tak, towarzyszu? Tak jest, towarzyszu, tak jest. Mieszkańcy miasta w stu piętnastu procentach wykonali plan czynów społecznych na tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy rok, osiągając wartość prac trzy miliony siedemset osiem tysięcy pięćset złotych. Dotyczyły one w pierwszym rzędzie upiększenia miasta i najbliższego otoczenia miejsc zamieszkania. Praca od ubóstwa strzeże, kto nie sieje, ten nie zbierze. piątego maja. Miejski Komitet Frontu Narodowego Jedności Narodów w Świdnicy zajął jedno z dwóch pierwszych miejsc wspólnie z Legnicą we współzawodnictwie w zakresie czynów społecznych za rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty. Nagrodę dziesięć tysięcy złotych przeznaczoną na zakup drzewek ozdobnych wykorzystano w zakresie świąt Bożego Narodzenia. Jak się drzewo powali, każdy je rąbie i pali. dwudziesty drugi styczeń. W domu społecznym odbyła się akademia poświęcona uczczeniu dwudziestej trzeciej rocznicy zgonu Włodzimierza Lenina. Zagaił ją prezes T P P R w Świdnicy, a referat okolicznościowy wygłosił mecenas M B. Na zakończenie wyświetlono film radziecki o Leninie. trzydziesty pierwszy grudzień. Dyrekcja Teatru Miejskiego zorganizowała reprezentacyjną zabawę pod hasłem Sylwester u aktorów, połączoną z występami artystycznymi. Tańczono w foyer, tam też ustawiono stoliki dla gości. Czy rok był suchy, czy było błoto? Nigdy w Sylwestra nie padało złoto.
Dziękujemy za uwagę. Dobranoc Państwu. Do zobaczenia.